Zapraszam Was na serwer max game net kropka p l. Właścicielami serwera są Waluś oraz Kozak, drop serwera x pięć, części do aut również x pięć, Deto od jednego do dwóch, na serwerze są T P ki, meteory, role, szybkie przepalanie, kity, matematyka, albinosy, automatyczne eventy, rangi oraz regulamin serwera znajdziecie na grupie Steam, link w opisie. Chciałbym jeszcze ogłosić wyniki konkursu. Do wygrania był dwa razy S V I P i dwa razy E V I P na serwerze Epic World X pięć. Eee, dużo jest, znaczy dużo, kilka jest Steam I D podane, więc większą szansę macie na wygranie. Weźmy sobie jeszcze link, wklejmy, załadujmy komentarze. E, weźmy pierwszy zwycięzca. A i pierwszy co tak był S V I P napisany, to losujemy dwa razy S V I P-a. Szymon Polak, sprawdźmy jeszcze. Ok, subskrybujesz mnie, więc wygrałeś S V I P-a, gratulacje. Rozlosujmy kolejną osobę. Najlepszy serwer. Też mnie subskrybujesz, więc wygrywasz S V I P-a, gratulacje. Rozlosujmy teraz y, E V I P-a dwa razy. Y, losujemy. Depozytyw, wygram. No i wygrałeś, tylko sprawdźmy, czy spełniasz wymagania. Również subskrybujesz, więc wygrałeś E V I P-a, gratulacje. I ostatni zwycięzca, zapowiada się spoko serwer. Również subskrybujesz mój kanał, dla wszystkich zwycięzców gratulacje, tym co się nie udało, próbujcie dalej, niedługo będą również konkursy. Dobry, dobry wieczór, witam was w kolejnym odcinku z serii Hurtworld X tysiąc. Dzisiaj gramy na serwerze Gramy dla Zabawy. Jeżeli odcinek się spodoba, to nie zapomnij zostawić łapki w górę, subskrypcji, brakuje pięćdziesiąt subskrypcji, około do czterech tysięcy, więc zapraszam i możecie zostawić komentarz. E, mam pierwszą bazę taką oto mniejszą. Weźmy sobie roll C cztery. Serwer będzie się nazywał Pomp Hurt. E, osoba, która proponowała taką nazwę, wygrywa e, E V I P-a. Teraz jest akurat mniej odcinków troszkę, bo właśnie pracuję nad tym serwerkiem. Myślę, że start będzie już niedługo. W sumie to sklepię mu totem. Start będzie już za niedługo serwera. Myślę, że pod koniec tygodnia, może w weekend. Nie. Dobra, śpi. Oj, C cztery miał. W sumie na zero, nie? Jest i kolejny. Ajajaj. Tutaj jest jakiś garażyk. Weźmy kit V I P-a. W sumie to sobie od razu wezmę to najlepsze, to co mi potrzebne jest. Coś jeszcze mi tu brakowało. Chyba to wszystko. A. Nie ma tutaj kapelusza, no nie ma. Dobra, zobaczmy, to na jedną C cztery jest. Drewno, ale pikać trzeba sposobem.
Zobaczymy, co tu będzie. Choć wątpię, czy coś będzie, ale totem trzeba spikać. Żeby nie było. Co? A tu już nic nie ma. To była fajna baza jakaś. Ale że z drewna. A tutaj coś kolejnego jest, tylko sprawdzę, czy to jest dobry kubik. No dobry. To pikaj, pikajmy kolejną. Takie może pułapki porobili. Co ja tam będę stawiał? Coś tu drewno. Poszukamy, może coś jeszcze się znajdzie, ale tutaj widzę, że non stop ktoś pika. Pikają, strzelają. Weźmy tylko totem. Tych samych. Tu jest jakiś wrak auta. Sprawdźmy, może, może coś na nim jest. E, pusto. Zobaczmy, co miało. Hmm, hmm, hmm. Nic. Kolejny jakiś gościu tutaj widzę. I lota. Hm, czterech. Co oni robią? Może mnie będą gonić. Kolejni. Hm. Dobra, może rozjadę jeszcze z dwóch. A, prawie. Sprawdźmy, co, co tu ziomek może mieć. Się tak lognął na pustyni? Może coś w sobie kryje. Dawaj jeszcze jeden. Baz tu nie widzę. Myślałem, że to nie zrajdowane. Co ty nie giniesz? O, thank you. Co on myślał? Jak tu baz w ogóle nie ma, jest kilka godzin po wipe'ie i wszystko jest popikane. Jadę poza mapę, coś poszukam, albo gdzieś, nie wiem, bambola całego przetrzepałem. Mniej więcej. Z respem włącznie i no nic no. Idę na, na reda, na zimę. Może poza mapą coś poszukam, coś znajdę. Coś się tu dzieje, jakaś strzelanina. Gościu się zrespił, a tu kolejny jest. Dobra. Jakiś rajdzik tutaj leci gruby, ale o, tu dużo osób jest. Może się z nimi postrzelam? Chyba tak zrobię, postawię sobie tam totem wyżej. Dobra, trochę się postrzelamy może.
Jeden poszedł. Uuu, obity, ale dostałem banie. Dobra, może ich jakoś przejdę. Nie patrzył się na razie. Ten śpi. Patrzcie, nie usłyszy. I dwóch śpi. O, ja też śpię. Pompę na paseczek to przeładujmy sobie. Ja nie wiem, co oni robią. Dobra, może jakoś od pleców to jakiś rajdzik chyba jest. Tutaj nic. Tędy przejdę? Nie. No ja tam będę się z nimi strzelał i coś poszukam lepiej do rajdu. Znów coś jest. A, to ktoś sobie widzę tutaj się bawił. Uuu. To niezła ścinka. Reddit. Zrespiłem się tutaj, bo zginąłem, jak poza mapą sobie jeździłem. Eee, co to jest w ogóle? Tutaj, tutaj nie ma nic. Ale ta jeszcze jest niezrajdowana. E, skoro nie ma baz, to sobie pomyślałem, że trzeba zrobić fejka, więc zaraz będziemy budować fejka, już mniej więcej wiem nawet gdzie. Tu jest piknięte z tej strony, ale polećmy sobie tutaj drzwiami. Od razu na podsadzkę sobie dam gdzieś tu cekę i zobaczymy. Tu jest spoko miejscowa na maina, ale ja mam czystą, gdzie jeszcze nikt nic nie zabudował. Zaraz wam pokażę i będziemy, zbudujemy takiego fajnego. Chciałem, miałem w planach zbudować tak z dwadzieścia fejków, no ale to dużo budowy się zejdzie, więc tak. A tutaj tylko takie. Kogo to? Janna. Joanna. E, nic tu nie ma. A może jeszcze w piecu hutniczym? Też nic. Biorę kitcar i jadę na tamtą miejscówę. Jadę jeszcze przed tym na P V P car, bo już się z ziomkiem ugadałem. E, ogółem to tak według mnie grać ekipami na X C to tak średnio. No, te max dwie osoby, no czasami te trzy, ale czasami. To jest okej, ale tak jak gra tu po parę, to już dwie, trzy ekipy po parę typa, no to oni czyszczenie zrobią w chwilę, moment. Jeżdżę tyle czasu, szukam baz, między skałkami, nic nie ma. Będzie serwerek mój, będę tam miał, będzie więcej odcineczków, solo oczywiście, będą eventy też nagrywane, będzie parę nowych, takich, których jeszcze nigdzie nie było. Dobra, jest typek, ale to nie ten. Zaraz będziemy się z nim... Dawaj tutaj. Jeszcze...
No, da, nie udało się. Seven days. Mamy i miejscówę, budujemy tutaj fake'a. Dobra, myślę, że fake zbudowany. Już nie chciało mi się biegać po niebieskie, żeby to stawiać, bo dużo czasu by zeszło. To zaraz jeszcze z zewnątrz postawimy. A skoro jest i baza, to musi być i zysk. E, więc zysk jeden D to będzie. Tutaj piszemy sobie fake jeden. Dajmy jeszcze na tym oznaczeniu fake jeden. I idziemy na zewnątrz bazy. Mam jeszcze kit buduj. To w sumie jest beton, jest beton. To jeszcze tutaj sobie zrobimy. Tylko tutaj bardziej damy przesuwane, o. I zrobimy to mniej więcej tak. I tutaj tak. Damy tu tak. Tutaj ogółem to nie potrzeba jakichś wielkich ścianek, bo i tak przejść da się tylko tędy, więc ja je dostawię tutaj. Zielone jeszcze mam. Zielone można tutaj dostawić. Możemy, nie wiem, coś takiego zrobić jeszcze. O, mniej więcej. Eee, tak, tutaj postawmy ściankę. Oj, nie tutaj. Dobra, już tam. O, tutaj. I tutaj, i tutaj. Eee, I jeszcze jedną. To czas jeszcze postawić kilka. Czemu to się nie da? O, tutaj się dało postawić.
Hmm. Tutaj może się gdzieś da postawić. Jest chyba zbyt duży skos, albo nie wiem. Tutaj postawmy już parę, żeby wiedzieli, gdzie jest baza. Tak, jest zbyt stromo i nie można stawiać. O, ale tutaj fajnie. I jeszcze z tej drugiej strony. To też będzie w jakimś... O, już kuje. To będzie w jakimś stopniu też przeszkadzało. Spróbujmy jeszcze jakoś tutaj. Żeby już było problemy. W razie jak będą biegać, rajdować, to zawsze będzie kogoś kuło, to przewaga jakaś tam będzie. To było no wszystko w tym odcinku. No króciutko dzisiaj, ale nie ma baz zbytnio do rajdowania. Szukałem, szukałem, nic nie znalazłem. Trochę było dzisiaj budowania, strzelania, mniej rajdowania, ale wam obiecuję, że jak będzie mój serwer, to będzie więcej odcinków, solo, z eventów, z wszystkiego. Jeżeli się spodobało, możesz zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i napisać komentarz. Widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że już z serwera mojego. Siemka.